Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy robili nowe terrarium dla mojej modliszki Rombodery Megaery. Na koniec jeszcze coś o niej opowiem. I żeby terrarium było fajne, przygotowałem korzeń, jakąś sztuczną roślinkę i kamienie. Oczywiście torf już wsypałem, żeby nie y, marnować czasu na odcinka. I pewnie zapytacie, jak przykleiłem tą siatkę. Otóż to, siatkę przykleiłem specjalną plasteliną, bo jakbym, bo pewnie y, jakbym te terrarium przeznaczył dla innego zwierzęcia, to stałoby się tak, że mogę to odkleić, a gdybym robił klejem na gorąco, no to bym tej siatki już nigdy nie okleił. Dobra, włóżmy korzeń i ja mam na korzeń taki plan, żeby był gdzieś tak. O. Tak. Tak jakoś. O. Dobra, trzyma się, trzyma. Jeszcze posypię trochę tu torfem, się nie obalił. Dobra. Na roślinkę mam plan taki, żeby zrobić to tutaj. Przysypiemy trochę torfem. Damy jakiś kamyk, żeby podtrzymać tą roślinkę. Możemy dać na przykład tak, o. Tu jeden na przykład tej strony. Dobra. Ok. Na resztę kamyczków możemy jeden dać na przykład tu z tyłu i nie wiem, tu. O, dobra. Terrarium skończone. Lecimy do modliszki. Jeszcze zapomniałem, mam tu górę terrarium, którą przewlokłem nicią do góry i jest na nią siatka. Jest to bardzo fajny sposób, mi się to bardzo podoba. Lepszy niż klejenie glue czy innym jakimś mocnym klejem. U góry też ma wentylację dobrą, więc o to nie musicie się martwić. Terrarium jest bardzo fajny, polecam. Lecimy do modliszki. Mamy już moją Romboderę Megaerę i teraz co nieco o niej Wam opowiem. Jest idealna dla początkujących, nie jest wymagająca. Moim zdaniem bardzo ładna. Niedawno jadła, więc jest dobrze. I idealna y, wilgotność terrarium to jest sześćdziesiąt. I serdecznie Was zapraszam też na giełdę terrarystyczną w Chorzowie dwudziestego siódmego października. Możecie mnie tam spotkać, też tam oczywiście będę. Link macie w opisie, możecie tam zaglądać i dowiecie się wszystko.
Po ostatniej wylince, którą miała moja modliszka, niestety, ale źle jej się wyprostowały skrzydła, ale i tak daje radę. Więc jest bardzo dobrze. Na rękę oczywiście można ją brać, więc jeśli boicie się brać owady na ręce, to modliszka może Wam ten strach przełamać. I od razu mówię, modliszki skaczą, kiedy mają skrzydła. Moja modliszka też czasami skacze. Ostatnio już za dużo. W jednym tygodniu chyba pięć razy skoczyła. I ogólnie, jakbyście nie wiedzieli, taka ciekawostka, żeby jakby, kiedy modliszka jest już w ostatnim stadium, czyli imago, czyli dorosłej, to możemy podawać jej miód z ciepłą wodą wymieszany i to jakby daje jej energię. Taką nam sen, to jak jej daje ten miód. I wtedy jest silniejsza i lepiej chodzi. Mojej modliszce to bardzo pomogło i teraz już lepiej chodzi. Wziąłem sobie modliszkę na rękę. Ogólnie jak modliszka Wam chodzi po ręce, to bardzo fajne uczucie, takie gilgotanie. No, gdzie idziesz? Chyba nie chcę chodzić. Dobra. Przekładam ją na siatkę. Gdzie idziesz? No idź. Dobra, idź do terrarium. Okej. Sama już idzie do terrarium, nie trzeba jej tam za bardzo zaganiać to. Dobra, modliszkę mamy już w terrarium, ostatni rzut i będziemy się żegnać. To trzymajcie się, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i pa!